Cześć! Witajcie! W tym filmie pokażę Wam, jak wykonać zadanie legendarne oraz zadania epickie drugiego tygodnia w Fortnite. Zadania nie są trudne, więc każdy powinien wykonać je bez problemu. Aby wykonać zadanie legendarne, musimy zadać obrażenia z legendarnych broni. W etapie pierwszym tysiąc pięćset obrażeń, w etapie drugim trzy tysiące obrażeń, w etapie trzecim cztery i pół tysiąca obrażeń, w etapie czwartym sześć tysięcy obrażeń, a w etapie piątym siedem i pół tysiąca obrażeń. Zadanie zalicza czterech graczy. Pierwsze epickie zadanie składa się z trzech etapów. Aby wykonać etap pierwszy, należy znaleźć trzy części do samochodu. Znajdują się one w punkcie orientacyjnym cztery kółka lub w paskudnej przystani. Aby wykonać etap drugi, musimy przejechać samochodem z kurzących kominów do przyjemnego parku. Etap trzeci polega na przejechaniu przez płonące kręgi. Pierwszy znajdziemy nad przyjemnym parkiem, drugi przy moście, o tutaj, a trzeci kawałek dalej w punkcie orientacyjnym Starcie Kosiarzy. Drugie epickie zadanie składa się z czterech etapów. Aby wykonać etap pierwszy, wystarczy zniszczyć pięć skrzynek na listy, na przykład w przyjemnym parku. Aby wykonać drugi etap, należy podłożyć dowody w Kocim Kąciku lub Spawalni Spłuczek. Aby wykonać etap trzeci, musimy znaleźć dowody w przyjemnym parku, Zalewie Zastoju oraz zielonych żywopłotach.
Natomiast, aby wykonać etap czwarty, wystarczy zniszczyć trzy psie budy. Polecam ten oto domek w Przyjemnym Parku. Także to by było na tyle. Jeżeli film Wam pomógł, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, jeśli chcecie być na bieżąco. Zapraszam również na Discorda, do którego link znajdziecie w opisie. Dzięki! Cześć!